I've been waking you up. I've been staking you out. Been wondering, wondering. I've been drinking too much. Wondering, wondering, wondering. I've been drinking too much. Been wondering if I'm out of my head. Out of my head. Out of my out of my head. Out of my head. Out of my head. Out of my mind. These are the reasons to lie. Out of my head. Out of my mind. These are the reasons to lie. Out of my head. Out of my mind. These are the reasons to lie.
Mind race, liquor chase, Alice in the Wonderland. Steady hand, losing him for something he don't understand. Paranoia got him thinking everybody's following him. Pop a couple pills, take a shot of liquor, swallow 'em, dripping sweat, nervous wreck, wash it down with Percocet. Body rot, Oxycontin, life forgotten, never found. Hallucinogenic, Xanax, got him a state of panic. He need a medic, sweating like he doing calisthenics. Seconds feel like minutes, minutes feel like hours. Cold shower doesn't help, they laced it with something else. Seeing shit he never dreamed of. And then he opened up his mouth and he wondered where his scream was. He know what's happening, his veins getting colder. Turn around and seen death tapping on his shoulder. Body hits the ground without a sound, now it's over. The death of a dream. Somebody should have told you.
Knocking on heaven's door, love you forevermore. Hit your four-figure dream, grab the antihistamine, chase it to erase it. Consequences what you face it. I'm feeling so immaculate. It's to you and Capulet, a lovely little Juliet, collapsing in the back of it. I have another capsule, and it's hard to keep track of it. Keep talking to me, baby, we gon' make it through this. Who am I to listen to? Look at what I did to you. Be sedated, and I'm easily persuaded by the jaded lifestyles of the ones made famous. And now she getting cold and the story never told. I see what I become, I never fit the mold. I just follow the leader like an underachiever. Now I could never leave her. Baby, crawl up under the speaker. Hit repeat and loop it. No, we're young and we're stupid. I show and I prove it to wake up from this moment with you.
Halo, witamy Państwa. Dariusz Szpakowski wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem zapraszamy na spotkanie towarzyskie. No, jestem ciekaw opinii o drużynie gospodarzy dyrektora Szaranowicza.
Nowy sezon już wkrótce, a kibice marzą, by ten zespół wywalczył w końcu prawo gry w europejskich pucharach.
Rozpoczęli pierwszą połowę. Zaczął Górnik Zabrze. Wymiana podań między dwójką graczy. Mariusz Magiera. Odegrał ponownie piłkę. I po odbiorze strata piłki. Magiera. Szeweluchin. Tomas. Może dośrodkowywać. Wspaniała wrzutka. Przerwanie akcji przez wybicie. Piłka w pole karne. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Kto okaże się? Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Mocne uderzenie głową. Greenwald. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. I będziemy mieli rzut rożny.
Głową w kierunku bramki. Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Greenwald. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Czy to wykorzysta? Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
Brawo dla liniowego, jest spalony. Plizga. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Czy to wykorzysta? Jest okazja. Out dla Górnika. Tomas.
Ależ słabe krycie.
Dośrodkowuje. Aj, jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Gol! Pokonał bramkarza. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Tomas. Danch.
Tomas! Troszkę szczęścia, ach, nie udało się. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera. Spoglądając na statystykę po pierwszej części spotkania jest bardzo podobna, ale to co najważniejsze to jednobramkowe prowadzenie tej drużyny.
Ale z drugiej strony chyba się ze...
Zapraszam na drugą połowę meczu. Adam Danch. Uderzenie, obronił, nie złapał, piłka w grze. Gol i wyrównują. Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Adam Danch. Dobra pozycja do oddania strzału. Uderza! Odbił piłkę. Odzyskali piłkę w środku pola. Złe podanie i strata w środku pola. No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. Sędzia ukarał zawodnika żółtą kartką i drużyna będzie miała teraz znakomitą okazję.
Z tej odległości padało już wiele bramek.
Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Przymierzył, ale obok bramki.
Był blisko rzeczywiście zdobycia gola.
Robi się niebezpiecznie. Dośrodkował Tomas. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Wymieniają piłkę między sobą. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Piłka w bramce, jednobramkowa przewaga. Spójrzmy na to z innego kąta. Prowadzenie Górnika Zabrze. No, może być groźnie. Magiera. Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Greenwald. Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Dobre przejęcie przez obronę. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Dawid Plizga.
Czy to wykorzysta? Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Zwycięstwo w meczu towarzyskim na pewno daje pewien komfort psychiczny.
Mam nadzieję, że ta wygrana pozwoli zespołowi złapać wiatr w żagle.
Byliśmy świadkami zapierającego dech w piersiach spotkania. Rzadko są takie mecze jak to dzisiejsze spotkanie. Szkoda, że to już koniec. Żegnam się z Państwem, komentował Dariusz Szpakowski.